Cześć, witajcie serdecznie 26 maja na porannej analizie technicznej. Słuchajcie, szybkie ogłoszonko, bardzo szybciutkie. Zapraszam do naszej grupy kryptospekulanci.pl. Jeżeli chciałbyś grać strategiami, chciałbyś się nauczyć grać strategie, materiały, wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Live o 20 codziennie pokazuję, jak te strategie wykorzystywać w praktyce. Prowadzę też portfel, który sobie omawiamy. Jak się coś rusza, no to codziennie, jak się nic nie rusza, no to raz tam na tydzień. Poranne odprawy, analizy, edukujemy, masa, masa rzeczy. Zapraszam, link w opisie. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj tylko Bitcoin i szybkie ogłoszenie, żebyście tak naprawdę nie przegapili tego ruchu, prawda? Słuchajcie, to 25 332. Jest to, no jak wiecie, najlepsza strefa popytowa, jaka może być tutaj na Bitcoinie, ogólnie rzecz biorąc. I słuchajcie, ja wam tylko powiem jedną rzecz. Warto tutaj się przyjrzeć tej strefie, czyli tym 25 tysiącom, 25 100. Ona nie jest duża ta strefa, bo ona ma raptem, słuchajcie, 4%, okolice 5, ok? Natomiast warto się tutaj przyjrzeć, bo to jest jedna, jedyna okazja, która nie zdarza się często, prawda? Zobaczcie, takie okazje do zagrania na Bitcoinie mieliśmy ostatnio tu, ok? Czyli <laughs> dopiero w listopadzie 2022 roku, okazją do zagrania taką dużą strefą popytową, mówię o dużych strefach popytowych, no to mieliśmy tu, o którym też sobie mówiliśmy, prawda? To tutaj od miesięcy wisiało. To były takie, zobaczcie, listopad i ogólnie kwiecień. To były takie dwie naprawdę duże strefy, które warto było rozgrywać. I teraz mamy do czynienia z trzecią strefą, popytową w tym przypadku, którą też może nie warto rozgrywać, bo tu każdy podejmuje sam decyzję, nie jest to oczywiście żadna porada. Natomiast warto tutaj się przyjrzeć, słuchajcie, tym 25 332 tysiącom dolarów, co tu będzie. A w mojej opinii jest tu ustawiony cały świat na ruch w górę, czyli będą stamtąd grać. Oczywiście jak zawsze na rynku bywa, mogą zostać wszyscy wywiezieni przez jakiś większy kapitał, natomiast jeżeli większy kapitał nie zdoła, że tak powiem, albo nie będzie chciał tutaj nikogo wywozić, no to słuchajcie, tutaj cały świat analityków, graczy będzie się ustawiać z pozycjami w górę, prawda? Tak jak tutaj większość, że tak powiem, kumatych <laughs> ustawiała się w dół, <clears throat> prawda?
Czyli między innymi ja, <laughs> nieskromnie mówiąc, no bo tutaj tego shorta zagrałem, którego Wam pokazywałem. Tak tutaj druga jest okazja, trzecia okazja, słuchajcie, w ciągu, no nie powiem, no pół roku, tak? W ciągu pół roku trzecia okazja na to, żeby z 25 332 móc coś zrobić. Podkreślam, że nie wiem, jak się tam cena zachowa, czy to będzie wzrost, czy spadek, natomiast wiem, że tam <laughs> będę to grać, słuchajcie, i tam będę to mocno obserwować, bo jest to, no tak jak mówię, no nie zdarza się to często, więc słuchajcie, alarm musi być tu ustawiony, więc tutaj sobie dodajemy alarm i ta strefa 25 332, 25 100, no cała ta 5% strefa jest strefą mega popytową. Jak stąd nie ruszy Bitcoin, nie zrobi nic do góry, to raz, że będę bardzo, bardzo zaskoczony, prawda? A dwa, że no to będzie informacja o mocnej słabości Bitcoina. Ale jestem pozytywnie, słuchajcie, nastawiony. Co do altów, to to co mówiłem, wszystkie alty praktycznie są w strefach popytowych, więc jakby one się też zatrzymały, nic nie robią. No oprócz tu NMR-a, który mocno, mocno gdzieś tam wystrzelił, ale wszystkie, które mamy alty, no to słuchajcie, wszystkie są w naszych strefach popytowych, mamy tych altów masę, więc jakby te strefy są, one są mniejsze, większe, ale alty są w strefach popytowych. Tutaj gramy strategią, natomiast ogólnie rzecz biorąc, jak rynek ruszy, no to przyłączamy się do trade'ów. Natomiast to, co najważniejsze, słuchajcie, to ten Bitcoin. Zróbcie sobie, że tak powiem, ten moment obserwacji tego Bitcoina na tej strefie. Myślę, że warto, bo taka okazja, znaczy okazja to może nie wiem, czy będzie, ale taka strefa rzadko się, słuchajcie, zdarza, czyli nie jest to standardem, trzeba na takie strefy długo czekać, więc warto akurat tą strefą się, myślę, zainteresować. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu Wam życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!